Jakiś doping musi być, jakaś motywacja po to, żeby ruszać ciało, dlatego że my jesteśmy stworzeni do tego, żeby ciało było w ruchu. Jeżeli ciało nie jest w ruchu, to wtedy nie można oczekiwać od tego ciała, żeby być zdrowym. Więc w tej chwili pokażę Wam vlog, filmik, który pokazuje mój codzienny trening, taki jaki sobie ustaliłam. I ciekawa jestem, czy Wy macie jakiś plan. Napiszcie w komentarzach o Waszych planach na to, żeby ciało utrzymywać w ruchu i kondycję utrzymywać swoją w tym wieku. <laughs> No i oczywiście proszę, żebyście polubili wideo i proszę, żebyście subskrybowali i podzielili się nim ze wszystkimi. Pomyślałam, że sfilmuję dla Was, jak jadę na rowerze około 12 kilometrów, czy nawet trochę więcej, nie wiem, 8 mil w jedną stronę, na plażę, gdzie potem biegam w wodzie, to znaczy nie pływam, bo jest duża fala i duży wiatr w tej chwili, jak zresztą prawdopodobnie słyszycie. Staram się biegać w wodzie, muszę tutaj stanąć, bo palmy obrabiają, zaraz Wam pokażę. Stoją i w ten sposób właśnie się liście palm odcina, trzeba stać na drabinie i spadają liście, no i potem niestety chodnik jest zajęty. Ale chcę Wam powiedzieć, że tutaj, gdzie ja jestem na Keys, to jest bardzo niebezpieczna ta autostrada jedynka i dlatego nie można po niej jechać, tylko trzeba jechać niestety chodnikiem. A więc jadę i teraz już się wyłączę, żeby móc prowadzić szybko rower. Zajmuje mi to mniej więcej, zależy, teraz pod wiatr to mniej więcej 40 minut, 45 do godziny, zależy jak mocny jest wiatr, a jest dosyć silny wiatr, jak zresztą widzicie tutaj. Wieje, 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 dlatego jest duża fala, dlatego raczej biegam po wodzie zanurzona mniej więcej po szyję, zamiast płynąć, jak jest duża fala i wiatr. A z powrotem, jak jadę na rowerze, to mi zajmuje mniej więcej około pół godziny, dlatego że z wiatrem jadę, więc to pomaga. Także zobaczymy już się przy plaży. Już jesteśmy blisko plaży. Stanęłam tylko tutaj na chwilę, żeby Wam pokazać widok z mostu. Bardzo fajny, ale głośno jest od samochodów. Nie wiem, czy w ogóle słyszycie mnie. Także zastanówmy się chwileczkę, jak długo dziennie spędzasz czasu na Chodzenie, bieganie, jeżdżenie na rowerze, dlatego że no i nie chcę słyszeć żadnych wymówek, słuchajcie, to, że jest w Polsce zimno, to wiem, to możecie iść do gym, do siłowni i tam jeździć na rowerze, prawda? A w czasie, jak jest lato, to ile czasu spędzasz dziennie na rowerze, ile kilometrów? Chcę powiedzieć, że tutaj dzisiaj jest 4 luty, temperatura jest 27 stopni, 28, nie wiem dokładnie, dosyć wysoka wilgoć, ale jest wiaterek, fajna bryza, także jest dosyć przyjemnie, jednak jest ciężko jechać pod wiatr. Stanęłam, bo nie było aut, żeby wam coś powiedzieć, ale już jadą auta, więc za chwilę w innym miejscu się jeszcze raz do was zgłoszę. Jestem już prawie przy plaży, stanęłam tylko tutaj w tak zwanej <laughs> przydrożnej żabce, tak jakby mały sklepik. Wejdziemy, żeby kupić wodę, dlatego że nie chcę mi się w plecaku wody wozić. To jest taki parking dla łódek, jak widzicie, bo wszędzie jest woda naokoło. Więc wejdę do tego sklepu kupić wodę teraz, żeby się napić. Zobaczymy, co jest. Hi. Hello.
Doing all the connections.
Who's buying the stuff? You?
Fajne koszulki na łódkę. To wszystko na łódkę, dlatego że tu zaraz ze sklepu wychodzisz i jest marina i można parkować tu łódkę i jechać na łódź. Także wędki są i tak dalej, wszystkie przyrządy, ale ja chcę wodę.
Pretty much all the water line, the inlet line. I got run underneath the building.
Coś kupimy.
Yesterday.
Zobaczymy, co jest. Perrier chyba. Tutaj jeszcze fajne są, pokażę Wam ryby rafy koralowej, ptaki tutejsze i ryby rafy koralowej i te większe ryby, które oczywiście łowimy, ale to trzeba daleko wyjechać trochę.
2.5.
Bardzo bogate tutaj jest życie wodne właśnie, ale patrzę na te fajne koszulki.
Sink's not coming till next week, so I'm just capping the ends in the new room, but I put my two subs out there for the sink.
Jest tutaj przecudownie, mam akurat szczęście, że mogę korzystać z prywatnej plaży, także sama jestem. Zaraz wejdę do wody i Wam pokażę. Ale dzisiaj jest taki problem, że jest duża fala, dosyć. Wiatr jest mniej więcej, powiedziałabym, 15 do 17 nawet mil na godzinę, także dosyć duży. Jest wiatr z tamtej strony, także są glony. No ale nic, to mnie nie odstrasza. I za chwilę wchodzę, żeby biegać w wodzie.
Woda jest dosyć zimna, ale to jest bardzo zdrowo, dlatego że wtedy w takiej zimnej wodzie, jak jesteś, no ona nie jest bardzo zimna, ale jest dosyć zimna jak na Florydę, ale wtedy metabolizm ci się podnosi. Tylko jeżeli <laughs> chcecie wejść do zimnej wody, to mniej trzeba się ruszać, trzeba się rozgrzać przedtem, więc ja już jestem rozgrzana na rowerze. I do czasu, aż są dreszcze. Jak są dreszcze, to już trzeba wyjść. Ponieważ filmuję telefonem, to po prostu wejdę i potem stamtąd Wam zdam relację, jaka jest temperatura i potem muszę wyjść, ten telefon odłożyć i robić swój trening. Dosyć dużo glonów jest. Powiem Wam, że będę robić tak codziennie przez miesiąc i potem zdam Wam relację, jakie są wyniki. Jeżeli chodzi o jedzenie, to mogę Wam powiedzieć, co jem. Jem to samo codziennie. Jem najpierw shake z peptydami kolagenowymi, o którym nagrałam film kilka dni temu, także możecie sobie zobaczyć. Następnie jadę na swój trening, na którym teraz jestem. Następnie jem i pół kokosa. Do całego kokosa zależy, czy jest kokos mały, czy duży i czy jestem głodna, czy nie. Świeży kokos zerwany z palmy rozbijamy i jemy miąższ młodego kokosa. Następnie jem kilka orzechów. Następnie jem owoce. Z owocy rano do szejku wkładam jagody. Następnie mogę jeść takie owoce jak maliny, kiwi i dragon fruit. I to wszystko. Bardzo niskoglicemiczne owoce. Następnie jeden posiłek niskokaloryczny, na który może się składać cukinia, cebula, papryka i chuda pierś kurza ekologiczna, taki gulasz z tego, ewentualnie grzybki do tego, pieczarki czy coś takiego. I to wszystko. Żadnego chleba, żadnego makaronu, żadnego ryżu, nic więcej, po prostu to, co Wam powiedziałam. Mamy kokos właśnie, który spadł, więc teraz go rozłupiemy i będziemy jeść. Położę go. Dobra. I wchodzimy tutaj tędy, taki jest jakiś korytarzyk z małą ilością glonów. Już jestem w wodzie i muszę Wam powiedzieć, że jest dosyć zimna, więc trzeba kilka minut na przyzwyczajenie, ale po przyzwyczajeniu po prostu będę chodziła do tamtego pomostu i z powrotem mniej więcej pół godziny. Szybkim krokiem zanurzona po szyję. To teraz idę ten telefon odłożyć.
Już jestem po pływaniu, fajne te roślinki i akurat kwitną, więc chcę Wam pokazać. No i oczywiście jest ostrzeżenie przed krokodylem. Mieszka tu jeden, ale on tylko w nocy jest aktywny, także nie ma co się bać w czasie dnia. Mam krótki oddech, bo trochę się zmęczyłam, muszę powiedzieć. Pół godzinki, ponad pół godziny biegałam w wodzie.